No, trzy i pół kilometra dzisiaj odbiegane. Co prawda niedziela, ale krzątałem się, krzątałem o szóstej rano. No i co tu zrobić? Ej, koszulkę zmoczyło, wisi wszystko, już nie powiem jak na czym. No i co? Koszulka do wymiany, bo mokre leje się z tego. Deszczyk sobie pada, ale zimno nie jest, więc spokojnie. A bynajmniej dla mnie to nie ma znaczenia, już tak przyzwyczajony jestem, że minus siedemnaście nawet i, i ostatnie dwie trzy minutki zawsze, czy pięć minut leżę sobie. Więc nie mamy co narzekać. Fajnie rozruszane, o wreszcie się obudziłem, bo przed to było katastrofalnie. No i teraz koszulkę zmienić, łyka reanimatora złapać, trzy razy dwie minutki, pięćdziesiąt sześćdziesiąt tylko skrętów zrobię, jedną seryjkę, dwie brzuszka, dwa razy pięćdziesiąt. No i to by było na, na niedzielny trening, tylko trening. Ja tego nie nazywam treningiem, to jest tylko rozruszanie delikatne i by starczyło. Uwierzcie mi, że jak się przyzwyczaicie do tego, to potem będzie wam brakowało czegoś. No zobaczymy, czekam na telefon, czy dzisiaj do Rymanowa wyruszę, czy nie, ruszę, nie wyruszę. Patrząc na tą pogodę teraz, deszcz pada tak jak widać. Może no nie widać, ale ja wam mówię, pada tak no mrzaweczka, trochę więcej jak mrzaweczka, więc może być różnie. Ale to wam koło południa na relacji powiem, czy będzie dzisiaj impreza, czy nie będzie w Rymanowie. Uff. Oddech złapany, trzeba cisnąć dalej. O Boże, fajny deszczyk taki pada. Chłodzi troszeczkę człowieka. Dobra, stoper, czas, start. Nikt nie powiedział, o cholera, na deszczu moja maszyna licząca się nie chce w, w, włączyć. Mhm. O, poszedł ta maszyna licząca start. Dobra, poszło. Dobra. I jedziemy trzy minutki. Dzisiaj krócej. W niedzielę. Poodpoczywać trochę. A wy jakie plany na niedzielę? Ja dzisiaj plan niby swój mam. Kierunek Podkarpacie. Rzeszów, okol Rymanów. Tylko że nie wiadomo, czy coś z tego będzie dzisiaj. Z organizatorem jestem umówiony, że o jedenastej zdzwonimy się.
Z właścicielką Jasia Wędrowniczka. Już kiedyś parę razy tam byłem, ale jak taka pogoda będzie, więc chyba będzie trzeba zostać w domu. Ale i tak pobawić się. Jedna seryjka, później druga, trzecia, na koniec trzecia seria trójkami i tylko mulenie, bo trójki w łapach już są ciężkie. No to cóż, moi drodzy, miłej niedzielki. U niektórych na pewno słoneczko świeci, ale tu moje okolice deszcz. A ja cisnę dalej.